Cieczkę było pięknie, obce kraje, wielkie miasta odwiedziłam. Różne miejsca wcześniej znam tylko z książek. Nagle z bliska zobaczyłam i zwiedziłam. Obce kraje, obce kraje, Inni ludzie i zwyczaje, wyruszają. do daleko, a my sami Zakupiemy nie Kiedy mówię jestem z Polski wiedzą wszyscy, że ojczyzna to szopena ta znad Wisły, że kopetnie ruszył się rzecz nie mała, że ja wybawe. Obce kraje, obce kraje, inni ludzie i zwyczaje. Wyruszamy ze słownikiem, z jakąś mapą, z przewodnikiem. Dąb daleko, a my sami zagubieni. Się naszych wierszy nauczyła, naszej szczerej, sterobskiej kościnności, wrażliwości, uczciwości i godności, obcy grań. Kraj... Z jakąś mawą, z przewodnikiem dom